Dzień dobry, posmakuj. Dzisiaj przygotuję dla Ciebie ogórki małosolne. Oglądaj koniecznie. Jak widzisz, powróciliśmy do studia. Mam nadzieję, że koronawirus jest już za nami, nie wróci. Przygotuję dzisiaj ogórki małosolne. Mamy sezon ogórkowy. Zacznę od przygotowania chrzanu. Mam przygotowany również czosnek. Przekroję go na połowę i te ząbki sobie rozsypię. Kolejna główka. To też możecie użyć, bo to też nada nam dodatkowego smaku w ogórkach. Ogórki będą przygotowane w ten sposób, że każda warstwa będzie przełożona tymi przyprawami. W garku zagotowałem 2 litry wody. Przygotowałem oczywiście sól kłodawską, którą wrzucę i rozmieszam do rozpuszczenia.
Dlaczego używasz akurat soli kłodawskiej? Jak to jest? Inna nie pasuje?
Inna pasuje, ale kłodawska jest najlepsza. Ma najwięcej mikroelementów. Powstała bardzo, bardzo dawno temu, chyba 150 milionów lat temu. Jest solą, która jest oryginalna, wykopana w Polsce. Sól himalajska jest też różowa i też ma dużo wartości odżywczych, ale bardzo często jest już teraz podrabiana. Jeśli w swoim domu na przykład masz sprawdzoną, dobrą, twardą wodę, to ja bym jej nawet nie zagotował. Ja tutaj mam wodę miejską, więc tak naprawdę zagotowałem do letniej, dodałem soli po to, żeby się szybciej ogórki zaczęły nam już kwasić. Polecam Tobie, żebyś naprawdę sprawdził też swoją wodę i wykorzystywał nie zagotowaną, tylko lekko ją można podgrzać, dodać soli i robić już ogórki kiszone. Przepraszam, małosolne. Startuję z ułożeniem słoików i przypraw. Pamiętajcie o tym, żeby robić albo w glinie, albo w szkle ogórki kiszone, żeby nie robić na przykład w metalu. Zwróćcie też uwagę na to, żeby ogórki zawsze były zakryte pod płynem, żeby nie wystawały. Zaczynam od czosnku. Na spód dokładam liść chrzanu. Ja mam dzisiaj liście chrzanu, ale jeśli w swoim ogrodzie macie na przykład liście winorośli, liście czarnych porzeczek albo liście wiśni, w zupełności możecie również zastąpić albo dodać. Zaczynam zawsze od tych ogórków większych. Te większe z racji tego, że potrzebują troszkę więcej czasu, żeby złapać kwaśności i żeby się nam zrobiły na małosolne, wkładam na spód słoika. Przykładam następnie kwiatami i liściem. Możesz też dodać pędy, one też mają dużo smaku. Pędy chrzanu. Na boki też można jeszcze dorzucić czosnku, żeby zapełnić słoik. Dodać jak najwięcej aromatów, przypraw. Pamiętajcie o tym, że kiszonki to bardzo zdrowy produkt. Codziennie powinniśmy ich zjadać w ilości około 100 gram. Nieważne, czy to kiszona kapusta na przykład, czy kiszony pomidor, czy na przykład ogórek kiszony tenże, czy na przykład lubicie kimchi z kapusty kiszonej. Bardzo proszę, pamiętajcie, że kiszonki musimy i powinniśmy zjadać, żeby budować naszą florę bakteryjną.
Ostatni ogórek wpadł do słoika. Dorzucam jeszcze koper, troszkę czosnku. Tego nigdy nie za wiele. Słuchajcie, pamiętajcie, jeśli zrobicie te ogórki małosolne, a potem będziecie chcieli, żeby powstały z nich kiszone, to również codziennie mała szklaneczka wody z kiszonych ogórków to też bardzo dobrze robi dla kwaśności naszego żołądka. A to jest też bardzo istotne po to, aby odzyskiwać jak najwięcej wartości odżywczych do naszego organizmu. I teraz tak, moja woda. Spróbujcie też tą wodę, jeśli będziecie robili, spróbujcie, jaką ona ma słoność, żeby potem wyciągnąć wnioski, czy była w sam raz słona, czy była mało słona, żeby następnym razem już zrobić odpowiednią ilość. Ja dodałem jedną łyżkę soli, taką czubatą, na 1 litr wody. Pamiętajcie, że to też troszeczkę się rozrzedzi, bo ogórki też mają dużo wody, dużo wilgotności, więc to też musi być naprawdę mocno słona woda. Wlewam wodę do ogórków, pamiętając, aby ogórki były bardzo dobrze pokryte wodą i żeby nie wystawały ponad jej stan. Padło pytanie, dlaczego małosolne? Małosolne dlatego, że one nie będą zbyt mocno słone i robimy je 2, maksymalnie 3 dni. Po zrobieniu takiego słoika nie musicie go zamykać, bo tak naprawdę tutaj też zacznie to powoli pracować. Odstawiacie go w temperaturę 18, 20, 20 kilka stopni, temperatura pokojowa. I trzymacie w cieple i po 2-3 dniach one są już gotowe i są małosolne. Gdybyśmy chcieli zrobić kiszone, odstawiamy je do spiżarni na tydzień, dwa i wtedy mamy ogórki kiszone. Jeśli ta woda jest stosunkowo ciepła, ja na przykład robiłem kiedyś tak, powiem Wam w tajemnicy, ekspresowo ogórki, to żeby je mieć po 24 godzinach, dolałem trochę wody z takich już kiszonych ogórków, wstawiłem je lekko do piekarnika na 40 stopni i już miałem następnego dnia po 24 godzinach lekko małosolne ogórki. No ale to są ogórki małosolne, które będą gotowe do spożycia za 2-3 dni. Bardzo proszę i zachęcam Cię do przygotowania takich ogórków małosolnych. Jeśli Ci się spodoba ten przepis, zostaw komentarz. Koniecznie pamiętaj o zalajkowaniu i zasubowaniu mojego kanału. Do zobaczenia. A jeśli chciałbyś zobaczyć, jak przygotować kapustę kiszoną, kliknij tutaj.